Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu sierpniowym. Słońce absolutnie w znaku lwa. Dodatkowo jesteśmy po nowiu. No i taki sobie wymyśliłam cytat, oczywiście czerpiąc z bogatej twórczości, tym razem Wojciecha Młynarskiego. Zbigniew Wodecki pięknie jego tekst wyśpiewał, a ja wam zacytuję. Co dzień nas gna w nowe strony zadyszany czas. Sto dat, sto spraw wciąga nas. Gna nas. I ja bym proponowała, tak jak wyśpiewywał to Zbigniew Wodecki, aby wrócić tam, gdzie się już było, albo wrócić tam, gdzie się może nie było, ale fizycznie, ale zamierzamy się tak czuć jak onegdaj, żeby ten tydzień przeznaczyć po to, żeby przyjrzeć się znajomym uliczkom albo znajomym oczom, albo być z tymi wszystkimi, którzy nas doskonale rozumieją. Zaczynamy. Zapraszam. piątego sierpnia mamy poniedziałek. No i wiadomo, Merkury w R C od godziny szóstej pięćdziesiąt sześć. Wenus przeszła już do znaku Panny. Merkury, który się zaczyna cofać z cztery zero sześć Panny, dojdzie aż do dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem Lwa, czyli dwudziestego ósmego sierpnia osiągnie ten stopień Lwa. No i teraz a, ten układ sprzed erki, czyli ponownie będzie na cztery zero sześć Panny dopiero trzynastego września. Ale póki co mamy ciekawy tydzień. Yy, niby trudności wynikające z pobytu Wenus w znaku swojego upadku, no są. E, nietypowy, e, może blokujący nieco pobyt Merkurego w R C, ale u siebie. Merkury w znaku Panny jeszcze, nie usposabiają nas zbyt optymistycznie. Ale słuchajcie, to jest fantastyczny moment, bo mamy za chwilę bramę Lwa i ten czas warto wykorzystać, by się przyjrzeć temu, co nas uspokaja, temu, co nas zachwyca, a temu wszystkiemu, co sprawia, że odnajdujemy swoje drżenie serca, czy drżenia serca, pierwsze, drugie, czy <laughs> kolejne.
Dlaczego tak? Bo nie polecam poniedziałku jako dnia, w którym można realizować jakiekolwiek kwestie konkretne. Sposób też będzie niekonkretny. Samo wejście Wenus do znaku Panny. Wenus tam nie czuje się komfortowo. No to nie będzie komfortowego załatwiania czegokolwiek, czy komfortowych rozmów. Tak samo jak Merkury wchodzi w stan lekkiej hibernacji, bo tym jest czasem R K i też nie gwarantuje sukcesów, raczej wiele pomyłek i dlatego, by w miarę możliwości, namawiam do tego, by w miarę możliwości zatrzymać się, dać sobie tydzień spokoju, wrócić po prostu tam, gdzie jest nam dobrze. Jeśli nie możemy tego zrobić fizycznie albo dochodzimy do wniosku, że nigdy i nigdzie nie było nam dobrze, popracujmy wyobraźnią. Akurat takie e, są aspekty, gdzie wyobraźnia fajnie e, pracuje. W każdym razie w poniedziałek wycofajmy się. I to jest właściwe zachowanie. szóstego sierpnia, wtorek, mamy księżyc w znaku Panny. Ten księżyc jest w koniunkcji i z Wenus, i z Merkurym. I ta konfiguracja powoduje, że stajemy się bardzo powściągliwe, powściągliwi się stajecie, jest duży dystans, jest to jest pruderia, taka pruderyjność lekka. Nawet jeżeli chcemy być otwarte, czy chcecie być otwarci, nie możemy się z tym przebić. Otwartość, optymizm jest podejrzany. Są takie dni, kiedy wszystko wydaje się być przekombinowane i to jest właśnie taki czas. Za dużo myślenia, wszystko przeliczamy, chcemy dowodzić swoich racji i jeszcze wszechobecna krytyka, która się ma naprawdę dobrze. Nic nikomu się nie podoba. Oprócz tego mylimy się. I to się mylimy w sprawach banalnych. Zdarzają się przeoczenia. A jak przeoczymy, no to pojawia się rozdrażnienie spowodowane koniecznością rozpoczynania raz jeszcze kwestii zdania, czy zadania wręcz, które było zakończone, zamknięte, ale dostajemy je z powrotem, bo wykazano ilość pomyłek bardzo dużą. Trzeba wszystko sprawdzać wielokrotnie, a i tak nie mamy gwarancji, że wszystko pójdzie nam gładko. Jeżeli można coś przełożyć do środy, to zróbcie to. siódmego sierpnia mamy środę, no i zdecydowanie lepiej, mamy słońce w sekstylu do Jowisza. Yy, oczywiście przed południem, powiedziałabym nawet do godziny trzynastej, Księżyc, opozycja Saturn, trochę surowości, yy, obaw, obawiamy się emocji, trochę oschłości, nie rozumiemy niczyich błędów.
I w ogóle przeszkadza nam takie usztywnienie w funkcjonowaniu. Ale słuchajcie, po trzynastej ten klimat Jowisza przeważa i po południu odbijamy się od dna, rezygnujemy z narzekania, rozpoczynamy rozmowy, starania czy osobistą ekspansję i świetnie nam to wychodzi. Duże szanse na powodzenie ma wszystko to, co związane jest z przeszłością, historią, kolekcjonowaniem staroci, przedmiotów zabytkowych czy luksusowych. Tak samo jak planowanie przyszłościowe, poszukiwanie koneksji. Może nam się zdarzyć taki czysty przypadek właśnie w środę, że osoba, której potrzebujemy, wydaje się, że jest bardzo daleko, wyjechała, akurat jest w pobliżu, dobrze nam życzy i dogadujemy się fantastycznie. ósmego sierpnia, czwartek. Bardzo dobre układy przez cały dzień. A to jest dobra wiadomość dla tych, którzy mogą fizycznie planować swoje działania, nie mają narzuconego rytmu przez kogoś, bo dzisiaj wszystko się udaje. Niezależnie od zakresu waszych zamierzeń czy też planów. Mało tego, jeśli nosicie się z jakimś zamiarem czy sprawą od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to teraz warto do niej powrócić, odświeżyć ją nieco i pójdzie ona gładko. Rozmowy, jeśli kiedyś utknęły w martwym punkcie, teraz do nich powracacie i zdziwicie się znowu, jak łatwo one wam pójdą. Nawet zachęcam do tego, aby otwierać te drzwi, które wydawały być się już zatrzaśnięte przed wami raz na zawsze. A propos drzwi, to mamy Bramę Lwa, <laughs> portal duchowy osiem osiem, skojarzony z wyższą świadomością, z naszą zapomnianą, zapomnianą mądrością. W dużym skrócie Słońce we Lwie ustawia się w linii z gwiazdą Syriusza, naszym duchowym słońcem, czyli jedno słońce, drugie słońce. Generuje się energia o wysokiej częstotliwości, która aktywuje ten portal. To jest taka bardzo, bardzo wysoka energia kosmiczna, która właśnie ósmego sierpnia osiąga swój szczyt. I w związku z tym wykorzystajcie ten czas jak najlepiej dla siebie, dla swojego planu duszy przede wszystkim. Fantastyczny dzień i można w realu i w tym niekoniecznym realu też popracować. dziewiątego sierpnia mamy piątek. Niezwykły, niezwykłego czasu ciąg dalszy. W piątek księżyc styka się z linią węzłów księżycowych, co w połączeniu z Syriuszem i wspomnianą bramą lwa powoduje niezwykłą komunikację pomiędzy ludźmi, porozumienie między ludźmi. A rozpoznajemy siebie i czujemy się z tym fantastycznie. Do tego wszystkiego stajemy się uczynne, ugrzecznieni się stajecie, jesteśmy skłonni do ofiarnego działania, do angażowania się w sprawy, które na początku wydawały się być takimi, które przekraczają nasze doświadczenia i nasze umiejętności, ale ostatecznie wszystko powiedzie się doskonale. Ale mi się powiodło, mówimy. I to jest właśnie taki dzień, ósmego i dziewiątego sierpnia. Oprócz tego znajdujemy bez problemów ludzi do współpracy, jeśli oczywiście takich potrzebujemy. Panuje taki duch wzajemnej pomocy i samorealizacji. Do tego wszystkiego mamy jeszcze niewymuszoną inicjatywę. W piątek chce nam się więcej i możemy więcej. dziesiątego sierpnia mamy soboty. Sobotę i w, w sobotę zostawmy na moment, przynajmniej właśnie w tę sobotę, takie codzienne sprawy na boku. Niczego nie ugramy w sobotę. Możemy mieć takie odczucie, że wszystko idzie nie tak. Absolutnie na opak. Do tego nic nam się nie chce. Czwartek, piątek, wszystko jest możliwe, a tutaj niekoniecznie. Chcemy poleniuchować albo odłączyć się od zgiełku czy jazgotu. Nie mamy do tego siły. Fizycznie jest nam nieco trudniej. Można mieć wrażenie, że najprostsza nawet kwestia wymaga od nas ogromnego wysiłku. W sobotę oprócz tego, że fizycznie jesteśmy mniej wydolne, to wszystko kosztuje więcej. Zatem żadnych zakupów, żadnych wydatków. Nawet nie starajcie się przeglądać ofert, czy ubezpieczeniowych, czy wypoczynkowych, bo przepłacicie na sto procent. Będziecie potem bardzo niezadowolone i niezadowoleni. jedenastego sierpnia mamy niedzielę i to jest taki czas na dobre uroczystości. Cokolwiek będzie, to będzie dobre. Zaręczyny, śluby, chrzciny, czy występy, prezentacje. Wszystkie te wydarzenia udadzą się wyśmienicie. Oprócz tego fajnie się wszystko planuje, rzeczowo się rozstrzyga. No i mamy jeszcze ten głos wewnętrzny, intuicja, która opowiada nam o przyszłości i fajnie się ukierunkujemy w niedzielę, tak mimochodem. Niedziela bardziej aktywna niż sobota, z takim przeczuciem, że za chwilę rozpocznie się ważny etap, kolejny etap albo nowy etap naszego życia. Jeszcze nie, mało było w tym tygodniu o miłości, no ale tak reasumując, od piątku do niedzieli mamy czas napotykania na swej drodze ludzi, w których z chęcią się przeglądamy. To są ludzie, którzy mogą być źródłami, czy też źródłem naszej mądrości. I dodatkowo spotykamy ludzi, mamy kontakt z ludźmi, przy których możemy być sobą i chcemy być sobą. Także fantastyczny tydzień przed nami. Życzę Wam pięknego tygodnia, wszystkiego dobrego.